Z tej strony XNTHEGAME, a ja mam do was pytanie, czy wasz klub wygląda tak? No popatrzcie się. Miesiące, godziny czasem i tygodnie, dni. Jeśli wasz klub wygląda tak, to mam dla was lepszy klub. Więc podrzućcie swój, bo jak widzicie, ja mam teraz tego SpongeBob El Primo i tutaj już mam skończone. Klub nazywa się Ostre Bambusy. Zapraszam wszystkich. Bardzo miły dowódca. Pan Karol jest bardzo miły. Jakby serio miły. Jeśli gracie długo i jesteście przydzieleni mocno do klubu, możecie dostać stałego członka. Tak jak zrobił to dla mnie. Więc na przykład Blazing Brawler to jest gościu, który wydał. To jest gościu właśnie, który wydał. Tak jak ta osoba. Wydali 144,99 na 30 tysięcy krajowej forsy. I łącznie już jakby wydali na to już tak 200 coś? Tak, jakoś tak. I gdyby właśnie nie oni, możliwe, żebyśmy tego SpongeBoba nie mieli. Ale no dobra. Jeśli chcecie, to zapraszam was w imieniu całej administracji tego właśnie klubu. Zapraszam was do właśnie Ostre Bambusy, bo kilka miejsc właśnie się tutaj zwolni. A ja wam teraz w sumie przeczytam jakby opis klubu. Zapraszamy do klubu i także do drugiego. Quiz Player, miła atmosfera, 7 dni Kick. Dwie ostatnie osoby w Mega Świni Kick. Ale te na przykład, które nie grają, jak ta osoba, ma farta. Ale no dobra, jeśli chcecie dołączyć do tego klubu, to szczerze was zapraszam. Klub jest najlepszy, jaki mógł być pod słońcem. No, więc no. Wbijajcie, póki jeszcze możecie. Naprawdę, bo będzie warto. Będzie bardzo warto. Klub jest od 18 tysięcy, więc jeśli chcecie wbić do niego, to wbijajcie w tym momencie, jak się to wydarzenie klubowe skończy. Bo jak możecie zobaczyć, mnie nie było w klubie, byłem jakimś takim jednym dziadowym. Gdzie jest was? O, jak widzicie, mam Baza Godzilla, ale Baz Godzilla nie jest w porównaniu do tego SpongeBoba. Może. Więc jeśli chcecie być w tym klubie i zdobywać wszystkie nagrody z wydarzenia klubowego, to zapraszam teraz do klubu Ostre Bambusy. No więc trzymajcie się, cześć!